Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Europa Universalis cztery. Ja jestem MikolajHotmail i dzisiaj wam przedstawię takie losowanie bardzo uczciwie. Z kim będę nagrywać? Dostałem bardzo dużo propozycji od dużych youtuberów, więc zaczynamy. Pierwszy osobnik to... Hmm, Gruby Niedźwiedź. Nie, z nim nie chcę nagrywać, bo on nagrywał Minecrafta, spierdalaj. Uczciwie losowanie. Hmm. Kochany admin Beryllo, oczywiście. Już mamy pierwszego członka naszej oczywiście przepięknej kampanii. Losujemy. Flix. No, dam mu szansę, zobaczymy, jak się będzie zachowywał. Oczywiście pamiętajmy, miejsce w kampanii jest ograniczone. Mateusz. trzy tysiące godzin musi się spełnić. Kolejny członek naszego gangu. Jepyk. Hmm. Jeżeli znajdzie czas, może z nami grać. Będzie niewiadoma. O, najlepszy youtuber w całej Polsce, MikolajHotmail. Oczywiście na pierwszym miejscu. Dobra, zostały trzy osoby. Zobaczymy, co nam wylosuje. Po prostu spust. Hmm. Nie zjawił się na zabraniu. Wypierdalaj. Dobra, zostały dwie karteczki. Lookas! Lookas how to wipe. <laughs> Nie odpowiedziałeś na moją wiadomość, więc wypierdalaj. I ostatni. Hmm. Kalach czterdzieści siedem. Hmm. Nie, on jest ze Sosnowca. O, a co to? Jeszcze jedna karteczka. Hmm. Faust. Nie, nie znam gościa, nigdy nie słyszałem. Pierdalaj. A więc to jest ekipa na nową kampanię. MikolajHotmail, kochany admin Beryllo, Flix i Mateusz. Może Jepek, jeżeli znajdzie czas. I dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Odcinek z Multika najprawdopodobniej pojawi się w sobotę, więc zapraszam do oglądania. Cześć.